Dobra. Elo, elo! Z tej strony Kapitan bladii, dzisiaj sobie gramy TTT na wy Atlantydę.
Ja pierdykam, to było takie szybkie.
Z nami Admiros, Flothar, Plaga, Mattyniu i Diabeuu.
Hej!
Teraz kto szybciej? Siema, numereczkowy, kurwa, nie da się.
Elo. Chuj, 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 chuj.
Dzisiaj sobie troszeczkę się zabawimy.
<laughs> To mi się podobało.
Będziemy się bawić?
Dzisiaj się zabawimy.
Będziemy się bawić!
Zabawimy się.
Zabawimy się.
Cześć
Co?
Ja się z chęcią zabawię.
Nie wiedziałeś?
Admiros, będziemy kolegami.
Ogólnie trafiliśmy...
W ogóle skiny, skiny chłopaki.
O, skiny, skiny.
O,
A, skiny, faktycznie.
Będziemy
skiny.
Skiny, skiny.
ujeżdżali konia trojańskiego?
Załóż, załóż, załóż.
Chcesz mi zaplantować pakę?
Rail.
<laughs>
To tak, ogólnie trafiliśmy do Atlantydy, to jest nasze
Aha!
Ja cię zdefuzuję, ziomek.
takie jedno z domów Admirosa.
Co?
Admiros się tu wychowywał, jak był mniejszy.
Ale gówniany dom, Admiros, nie podoba mi się,
Tak jak zawsze.
No.
idę stąd, elo.
Tak, pokaż swój.
<laughs>
No.
<laughs>
O, czekajcie, chyba...
Admiros, powiedz mi,
No nie.
To był smoke jak coś, easy.
czemu ten twój dom jest taki w ruinie i nikogo tutaj nie ma?
Bo to nie jest mój dom, to od tego zacznijmy.
Wow!
Ej, faktycznie jest koń trojański, ciekawe, czy się do niego wejdę.
Ej, nie mogę wyciszyć Bladiego, o co chodzi?
Czemu chcesz wyciszyć Bladiego?
To.
Ja też chcę go wyciszyć, a nie mogę. Cały czas coś gram.
Czemu chcecie go wyciszyć?
Ej, on jest traitorem z Bladim, XD!
Bo Flothar powiedział. Co?
Co?
Nie może wyciszyć Bladiego, bo mówi mu jako na traitor roomie pewnie.
Ale nie, Bladii mi na tym czacie, ona X-ie, bla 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 bla, na
A.
A.
tym X-ie.
Ty też mówisz.
A, dobra, Flothar
No tak.
Bla bla
Ale my go
mówi, to jest innocent.
bla.
nie słyszymy, a ty go słyszysz.
Ej, to ty, czekaj, jak innocenci mogą ze sobą rozmawiać?
Jaki jesteś Flothar!
Dobra.
Flothar Bladii, no.
Ale...
Flothar Bladii.
No, wygadał, no 100%.
<laughs> Nie.
No bo Mattyniu to już kręci się i mnie nie zabił, to musi być Flothar i Bladii, no.
Are you fucking kurwa kidding me, Flothar?
Co?
To?
Co?
A...
Jestem debilem po prostu.
Myślałem, że ktoś zginął.
Diabeuu found the body of Bladii.
<laughs> Tak, tak.
They were a traitor.
<laughs>
Aha, czyli...
No nie jestem!
Ło!
Dobra, chwila, chwila, chwila.
Jesteś!
Diabeł pewnie wybuchł, bo Bladii postawił może ciało wybuchające.
O, strzelasz do mnie jednak.
Żeby było śmiesznie.
Jest takie prawdopodobieństwo.
Mogę wam powiedzieć, bo i tak zabijecie Michała.
O.
Bladiego, zabiłem Bladiego, sprawdziłem Bladiego, potem jego ciało wybuchające.
A.
Flothar, ty jesteś najgorszy.
Naprawdę?
Ale o co ci chodzi?
No
Ej,
To niezłe
stąd.
Flothar, kurde, tak.
ciało wybuchające.
Sprzedajesz Bladiego.
Czemu sprzedałeś nas?
Siebie też.
Ale jak sprzedałem? Po
No bo
Nie, on tylko grzecznie
prostu...
powiedziałeś, że na czacie go słyszysz i nie
się zapytał.
No bo przecież tylko jego słyszysz
możesz wyciszyć.
To był tylko traitor chat.
na czacie, jak będzie mówił do...
No i my go nie słyszeliśmy, tylko ty go
No tak.
No.
słyszałeś.
Ale mnie, ej, Admiros mnie słyszał.
Bo to jest tak, że...
To bo
Tak, ja widziałem.
Nie, nie słyszę.
powiedziałeś na X-ie potem.
Bo potem
No, bo powiedziałeś na
No.
na X powiedziałeś, a ja wcześniej mówiłem na shifcie przez przypadek, bo...
innym, no.
Na shifcie, no.
No, Shift X.
O
Na X mówisz na
No.
kurde.
A
zielono.
Na X mówisz normalnie.
skąd ja miałem wiedzieć, że są jakieś dwa czaty głosowe?
Ja też nie wiedziałem, teraz właśnie się dowiedziałem, że pod
No, czerwony, zielony jest.
No ale tak czy siak powiedzieć XD, słyszę Bladiego, nikt go nie słyszał, tylko ty.
X-em jest drugi. Ej,
I wielki czerwony kurwa napis na środku miałeś, świecący.
Kurde.
Mogę się domyślić, że to jest traitorskie.
Ej, nie mam żadnej broni. Panie
Nie masz
Nie szkodzi,
SCP
żadnej
Admiros.
Plago, proszę mi znaleźć brońkę jakąś.
broni?
Admiros, ja cię przypilnuję jak zawsze.
Mam dużo broni.
Tak, traitorku.
Będę śledził cię, diabeł,
Admiros, chodź, przypilnuję cię.
Boże,
dobra?
Poczekaj, muszę zminimalizować gier, bo mam ten
zdejmij ten telewizor z głowy.
Czemu? Co masz do mojego telewizorka?
celownik, mam myszkę na celowniku.
Bo to wygląda, jakbyś był takim creep piesem
Co to znaczy? A, dobra, kumam.
Jestem
A, bo mi się jakiś błąd tu
upośledzonym
upośledzonym piesełem, daj
wyskoczył,
troszeczkę.
mu spokój.
profcef.
Masz coś do upośledzonych
Dobra, już.
Dobra, daj mi jakąś
piesełów?
Mati!
brońkę.
Mati był
Wow, co się stało?
Bladii, słyszę cię!
traitorem! Mati był traitorem!
O, co się
Ja też...
Zakłócenia jakieś!
stało?
Ja musiałem zminimalizować grę, odminimalizowałem, akurat do mnie strzelał i mu
No spokojnie, ja też nie słyszę ciebie.
To napisz mi może.
wyjebałem bułę i padł.
Siemanko, Admiros.
Dobra, słyszę cię trochę, no. No mów, mów.
Jaki luz.
No to super. To co robimy w dzisiejszym odcinku?
Ale przegryw.
Znajdź mi brońkę najpierw, to pogadamy.
Dobra, chodź za mną, pokażę ci, gdzie jest.
O nie.
Dobra. Ej, bladii będzie mi pokazywał.
Ło, słyszę strzały.
Wiedziałem.
Plaga, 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 strzeliłem w niego.
Czemu plaga? Ja nic nie zrobiłem.
Wynosił ciało Matiego po pierwszej, po drugiej zniknął.
Uhu!
To nie ja byłem.
Zabijcie plagę.
Jaka ściema poszła?
O, się wydało.
Przecież to nie byłem ja. Mnie tam nawet nie było.
Dobra.
Widzę Matiego nieżywego.
Na miliard procent. Miliard procent.
Jak?
Miliard, miliard.
Ty ściemniaczu!
No i znowu umarło jego ciało, a tak naprawdę on żyje.
<laughs>
Co?
Weźcie go, zabijcie, szybko.
Nie, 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 bo on używa tych swoich zdolności traitorowskich.
No tak. Tak,
No, pewnie to może być
Ja bym
tak, tak, tak.
to właśnie.
go zabił bardzo szybko, no wierzcie mi, tylko że nie mam żadnej broni.
Ściema.
A bladii mnie prowadzi i powiedział, że mi pokaże.
Jest, pojawił się. Zabijcie plagę, proszę.
A gdzie on jest? Zacznijmy od tego, bo ta Atlantyda jest troszeczkę duża.
Nie wiem, przy koniu, koń trojański, obok konia.
Kurde, przed chwilą chyba tam byliśmy.
Ale faza. Ej, kto niósł te ciało? Ja go nie niosłem
No.
Ja.
Dobra, Admiros, musimy współpracować,
totalnie.
O, brońki,
bo...
Diabeł niósł ciało, a ty zabiłeś
dobrze, dziękuję.
No,
diabła?
No to dobra,
diabeł akurat niósł ciało.
Ej, Admiros, ale nie zabijaj mnie teraz.
bladii, żegnaj.
To niezły jesteś, Floti.
Nie, nie zabijaj mnie, musimy
Nie. To byłeś ty,
Ej, Flothar, serio,
współpracować.
Ale
diabeł niósł ciało.
tak?
Nie no,
przecież diabeł się przyznał, że on to
No to macie podobne
ja niosłem
niósł.
skiny, nieważne.
ciało.
Kurde, Admiros, bo byłby przycisk, gdybyś
Bardzo
To kto jest
mnie teraz zabił.
podobne.
traitorem?
No bladii jest, nie wiem, nie, chyba nie jest.
Boję się, że Admiros może być i cały czas tak...
Nie, no nie jestem, nie jestem.
Nie. Plaga
Ja
Game'a robię.
jest.
Jakbym był, to bym cię już zabił.
nie jestem, ja podniosłem po Matim
A
Zobacz, ile
przedmioty i tyle.
nie! Faktycznie, bo Mattyniu już jest jeden traitorem, czyli dobra, czyli to musi być plaga.
Ja pierdzielę,
Tak.
No Mattyniu jest
Dobra.
nie!
martwy, no to jest plaga.
Mattyniu jest martwy i plaga.
Przed chwilą się diabeł przyznał, że to on niósł te ciało. Jak jest...
Ej, plaga tam jest!
Strzelaj, zabijcie go, jest.
Przez przypadek
O, pięknie.
Bardzo dobrze.
Nie wiem,
przyszkalowałeś
Tak jak cię
kto był.
plagę, a tak naprawdę go nawet nie widziałeś, wiesz o tym?
uczyłem, mój mały pieseł.
A to byłeś ty?
No, nie widziałeś mnie.
Wy macie podobne skiny chyba.
Nie, ja zabiłem Matiego, bo był traitorem, niosłem jego ciało, żeby je
Co?
Uhu, <laughs> ale śmieszne.
wyjebać, a ty mnie zabiłeś.
No.
Ale to śmieszne. Ej,
A to ja... Ale przecież
Ale śmieszne,
przeżyłeś jeszcze, Admiros.
twoje ciało zniknęło.
ha, ha, ha.
Flothar mistrz dedukcji po prostu.
A w ogóle nie zabiłeś mnie tak by the way. Tylko wrzuciłeś mnie do dach.
No mówię, że przeżyłeś właśnie. No właśnie mówiłem,
No.
Po czym później zeskalowałeś przypadkiem plagę, który był traitorem.
że przeżyłeś.
No.
O nie, nie mam broni znowu, najgorzej.
<laughs> Ej, wy to dobrze agenci jesteście jednak.
No, to było dobre.
Dobra, musimy współpracować, panie Mattyniu.
No.
Jezus
Nie wiem.
A ze mną już nie chcesz
Maria, o co chodzi?
Strzeliłem...
współpracować?
No nie zabijaj mnie.
No niby powiedziałeś to, jak było preparing, to jeszcze mogę ci zaufać.
No właśnie, myślę, że możesz mi zaufać. Chodź szybko.
Tak?
Ej, kto strzelał?
Ja bym mu nie
No dobra.
Czemu strzelałeś, Piotrek?
Hejka.
ufał, on ostatnio na preparingu oskarżał, kto jest traitorem.
Proszę cię. Bo nie, no bo czasami widać od
<laughs> Nawet mem
Ty, no nie
razu.
taki powstał.
strzelaj ziomek randomowo, bo to jest podejrzane.
Przecież nie strzelam do ludzi, tylko w
Musimy być ostrożni.
I to,
No
ścianę.
jaki masz plan, panie Bladeuszu?
ale nadal.
To tak, musimy
Mam tylko
Wszczynam panikę.
się ukryć i nigdy nie wychodzić.
pistolecik.
To jest... O, patrz, jest Admiros, widzisz go?
Patrz, co znalazłem.
No widzę.
Ej,
Co to masz?
Podejrzanie się Admiros zachowuje.
macie jakąś broń?
To wygląda jak ufa.
Mam
Trochę tak,
Chodź, Admiros,
tylko
rzeczywiście.
pokażemy ci, gdzie jest.
P228.
Jak ufok.
Ja mam tylko pompę.
UFO porno.
No, ja nie mam pompy, ja mam karabinek.
Musimy się ukryć, ej, musimy się ukryć i po
Dobra, idę Piotrek od ciebie, bo się ciebie boję.
Dobra, chodźmy.
prostu... O, i to jest dobra
Bo jesteś traitorem.
Tak, na 100%.
kryjówka.
To nie jest kryjówka.
Jakbym był traitorem, ziomek, to bym za tobą chodził.
<laughs> Jak to nie? Tutaj nikt do nas nie dosięgnie nas nawet.
A jak tutaj wskoczymy?
O, to byłaby dobra kryjówka, no. Musimy tam doskoczyć.
Ej, Piotrek, jak to się dzieje, że raz drzesz się tak, że przebijasz się 10 razy, a teraz jesteś tak cicho, że to
Kurde, jak blisko.
Czekajcie, to cię może
jest kosmos.
Co ty gadasz?
podrzucę.
Jak to możliwe?
Poczekaj, nie, to nie
Dobra, teraz już normalnie jest, okej.
Może
Nie, no
podrzucaj mnie lepiej, tylko
podrzucę was.
może się
podsadź.
Dobra, już
przesunąłem gdzieś.
Podsadź może, podsadź po prostu.
cię odciszyłem.
Albo dobra, podrzuć, chodź tutaj, no, weź, ustaw. Poczekaj, no, ten.
O, słyszę, jak się tłuką.
O kurde, kurde, nie!
O Jezu, jak go zabiłeś!
No to def.
Bladii nie!
Żyjesz?
Tak, żyję.
Żyję, dobra, uff.
Nie zabrzmiało, jakby przeszedł.
Uważajcie, plaga do was celuje!
Gdzie wy byliście?
Ja tu stoję po
Plaga?
Chodź,
prostu.
Odejdź, odejdź.
Admiros, teraz ty wbijasz.
Ale ty mnie zabijesz pewnie, ja tak czuję.
Daj, Admiros.
Ojej.
O dobrze, Admiros, wbiłeś na balkon. To jest już dobry progres.
O, Mati, teraz ty wbijasz, dawaj,
No całkiem
Ale
podrzucę cię.
wysoko.
tak, podrzucisz mnie?
Tak, nie zabiję cię chyba.
Ale tylko nie strzelając.
Dobrze.
Dawaj.
<laughs> Nie strzelają.
Okej.
O, też elegancko.
To
Ej,
No cześć.
dawaj,
jakiś
Co robicie, chłopaki?
Admiros, lecisz wyżej.
error do was podbiegł!
Nie chcę wyżej.
Diabeł error!
<laughs> Dawaj.
Ej,
Czemu error?
Ty jesteś...
diabeł, czemu jesteś error?
No bo mam skina założonego, ziomek.
Wybijaj.
Ale jakiego skina założyłeś?
Ała!
No tego papirusa, bo nie mam innego, no.
Ała!
Ale, no ziom, no
Dawaj jeszcze raz.
Ej, normalnie jesteś errorem, jesteś papirusem.
ale mówiłem ci, że dla mnie on jest errorem w tym momencie. No nie jakiś inny.
Chodź, Admiros.
Co się stało?
Okej.
Plaga umarł.
Ała!
Ten! Flothar! Flothar!
Flothar!
Potwierdzone!
Ej, Flothar, bo cicho siedzi!
100%!
Flothar ucieka.
Wy jesteście głupi? Ja się w ogóle nie odzywam, bo jest...
No przecież widziałem!
A, dobra.
Widziałem, jak strzeliłeś, Flothar!
Flothar.
Nie już się tłumacz. Flothar, 100%.
Już się nie wymigasz.
Jestem innocentem, ale będę zabijał każdego, kto mnie oskarży.
Nie, Flothar 100%.
Innocent?
Flothar 100%.
Ta, jasne, no na pewno.
Ja cię nie oskarżyłem.
Zawsze Innocent do wszystkich strzela randomowych ziomek.
Flothar 100% i Admiros jest drugim, jeśli diabeł nie. Diabeł, zmień tego skina, proszę cię, bo jesteś errorem dla mnie.
No, jak?
Okej, byłem innocentem, nie wiem, czy diabeł był, zabiłem diabeła. Proste. Teraz, <laughs> który następny?
Czyli Admiros i Flothar.
Nie byłem, przysięgam.
Nie wiem, Admiros, czy jesteś.
Typie!
Naprawdę nie wiem, czy jesteś!
A, nie jestem! No przecież Bladi jest.
Nie wiem. Ale mam dosyć oskarżania, rozumiesz?
Przestańcie się tam wygłupiać. No, jesteś...
Ale cię nie oskarżałem, przysięgam.
A dobra, dobra, przepraszam, Admiros.
Ja pierdzielę.
Ja nie jestem traitorem.
No, Flothar, jesteś traitorem, bo...
Admiros prawie płakał.
Ej, Admiros! On jest traitorem, bo rzucił bumerangiem, załatwił pół osiedla.
Nie miałem żadnego bumerangu. Bladii, ty traitorze głupi.
Pół osiedla załatwił.
Głupi.
Jeszcze ja pomogłem mu wejść na taką kryjówkę.
Ała! Ktoś do mnie strzela, ktoś do mnie strzela. To bladii chyba z góry.
No ciekawe.
Co to może być? Gdzie on jest?
Kurde, co jest grane?
Ej, bladii, ty widzisz przez tekstury tak samo jak my?
bladii.
Tak.
A, to super miejscowa.
Aha, to fajne nieoszukiwanie XD.
Aha, no to niezłe, niezłe cheatowanko.
No, no nie.
Na górze jest.
Dobra.
Kurde.
Admiros, ha.
<laughs> Ja nie mogłem ciała
Innocent win. Uuu.
Admiros już, bo Siren Dabu,
diabeła znaleźć. Gdzie to
Bo
tylko ja kurde...
ciało w ogóle?
Nie, zniknęło.
zniknęło.
Moje ciało znika, nie wiem dlaczego.
A.
Czekajcie, wywalę tego skina.
Diabeł, a ty byłeś traitorem?
No bo masz...
Tak byłem.
Był. Ja też byłem.
O!
Ja też byłem.
Przecież ja strzeliłem do plagi z tego, z dolarów.
Aha.
Nagle Mati się patrzy na plagę, co to się stało?
Ej, ale Admiros, co ty nie pamiętałeś, gdzie ja jestem?
Tak się na niego patrzy.
Przecież tak jak byłeś, jak mnie podrzucano na górę.
No wiem, wiem, tylko...
Bladii, nie byłem traitorem, oskarżałeś mnie niesłusznie.
Ty byłeś... Ja cię nie brałem pod uwagę, bladii, bo byłeś za
Nie zauważyłem, kto rzucił ten bumerang.
To nieźle.
teksturami.
Bo pojawiłeś się akurat w momencie, kiedy był rozpiździec, co nie?
No, a ty mówisz, widziałem, jak strzelałeś z bumerangu, ja tak, co?
Boostowanie się za tekstury jest oszustwem.
A nikt nie miał
No.
No najłatwiej
bumerangu, żeby było śmiesznie.
No bo byłeś akurat w tym momencie, kiedy ten bumerang wyleciał, co nie?
tak powiedzieć przecież.
Akurat
Troszkę
A,
Iron tak biegnie.
skłamał, no cóż.
no.
Andrzej, kupiłeś bumerang w tamtej rundzie?
Nie.
No właśnie, nikt nie miał bumerangu XD.
Flothar, ja cię śledzę.
Dobra.
Patrz, widziałeś tą wazę?
<laughs>
Kurde, nieźle.
A poczekasz na mnie, to będziemy kumplami.
Ale już nie boostujmy się za tekstury, bo to jest oszustwo trochę.
Pa, bladii. bladii, patrz.
Co tam jest? O Bożeż ty, co tu robisz?
To daje za dużą przewagę.
Widziałeś?
Śmieszku.
Ej, koń trojański.
No widzę właśnie.
Ej, wow!
Wbijamy na konia?
Jaki ładny
To dawaj, ho.
Ja z chęcią wbiję.
koń.
Mogę pierwszy?
No.
O kurde, ale fajne. Czekaj.
Ej, a można do środka wejść?
Ja jestem inno... O Jezu. Czekaj, czekaj.
Ej, Piotrek, patrz, ja stanę, ale ty staniesz po
Co?
Weź, bo umrzesz zaraz.
drugiej stronie i próbujemy się trafić. Traf mnie.
Dobra.
To podskocz też, ho.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Trafiłeś. <laughs>
Dobra, go!
Ej, czy ktoś kogoś właśnie zabił?
Ale on się zgodził!
Czy
Zgodziłem się, zgodziłem się.
Nie.
No to
ktoś właśnie kogoś
Może tutaj.
weź ty mnie spróbuj, to ty mnie
zabił?
Diabeł
spróbuj.
Ja mogę was
zginął.
No, panie
wybić, ja umiem wybijać.
Chodź tu.
Plago, co to miało być?
Aha.
Pa, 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 pa.
Diabeł był innocentem.
Pa, pa, pa.
Dobra.
Okej, teraz...
To teraz jeszcze jeden zawodnik by się przydał.
Admiros, podsadzisz mnie?
No jasne, oczywiście.
Okej, dzięki.
Hello, diabeł, my old friend.
O Jezu.
Nie! <laughs> Teraz zabrałeś mi życie.
Dobra, jest podejrzenie, że Flothar jest traitorem.
A dlaczego?
Ej, bo masz łom. Jak jesteś traitorem, to zazwyczaj bierzesz najgorszą broń albo łom.
A.
Sprytne.
No tak, przecież.
Albo po prostu nie chciałem nikogo atakować.
Albo nie chciałeś nikogo... Dobra.
<laughs> Nie, nie jestem traitorem.
<laughs> Nie jesteś? Ale Mati zniknął.
No bo poszedł, ale mogę wrócić.
Okej.
Tup, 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 tup,
Jestem. Ale
Jesteś ranny i
tup, tup, tup.
bladii mnie śledzi, więc nie wiem, czy chcecie mu
zakrwawiony. Jesteś ranny i
Dzień dobry.
ufać.
zakrwawiony.
Dzień dobry.
No bo Flothar mnie zrzucił przecież.
No tak, ja go zrzuciłem. Znaczy zrzuciłem, podsadziłem.
A, dobrze, dobrze.
Dzień dobry.
Próbujemy jeszcze raz bić na tego konia?
No dobra.
Dobra, to ja mogę...
No dobra.
Czy ty chcesz, czy ja? Dobra, ty pierwszy.
No wrzuć mnie tam.
Tylko uważaj, żebyś nie...
Wow, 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 wow.
Trup.
10 HP, dobra, ja stąd
Dobra.
Prawie go załatwiłem.
idę. Ja
No kurde.
Ej, Admiros!
idę stąd.
Ej, Admiros się coś tutaj czai z tyłu. Admiros, czemu się tutaj czaisz?
Bladii, wiem, że jesteś traitorem.
Mati, nie zrobiłem tego specjalnie.
Ej, ale zauważyłeś, że zostało kilka osób na mapie.
Wierzę ci, Michał, wierzę.
No zauważyłem właśnie, a ty byłeś z plagą i diabełem i pewnie plagę zabiłeś po drodze i masz pełne życie i
No właśnie.
Jezus Maria, ty.
Dobra, Bladiego, Bladiego, Bladiego.
A gdzie on jest? Gdzie on jest?
Nie ma...
zabity jest. Bladii zniknął, dobra, dobra,
Strzelajcie do niego, już poszedł.
Bladii zniknął, okej.
użył tego, dobra, no możesz mnie zabić, bo już nie mamy szans, mam 9 HP. Go.
Czym mam cię niby zabić?
Nie ty, Bladii, bo przecież bladii tu jest, przecież, no.
A.
Dobra.
Nie był innocentem, dobra, był innocentem, ale to było jego ciało, to było jego ciało.
Nie, ciało, widzę dymek.
No.
Dymy, here. Dobra, kto jest drugim? Mati, o Jezu! Strzela we mnie, Mati! Nie wiem gdzie.
Ziomek, jesteś ostatnim Mohikaninem.
A ty jesteś też?
No jestem.
On jest tym czarnym zdrajcą.
O, jesteś zdrajcusem? No ziomek, tak się nie robi.
Ła! 1 HP!
<laughs> Jak go usadził?
Mogłeś go łomem walnąć.
Dobra.
No właśnie to zrobiłem.
O nie. Walnął go
1
Tak?
crowbarem.
HP mi
No.
No, właśnie, bo go
zostało. Flothar.
Taka kosa.
walnąłem łomem, o to chodzi.
No nieźle.
<laughs>
A ja tak pistoletem na ślepo trafiłem wtedy, tym pistoletem?
Tak, tak, no.
Tak, tak, tak.
Nieźle.
Ajajaj, prawie. Prawissimo.
Ale tak szybko bladii zniknąłeś, to było aż podejrzane, że strzeliłem do ciebie raz, a ty pyk, nie macie.
To niezły
No,
No a i
huge to właśnie.
wiem.
A!
przychodzi sobie bladii, był z diabełem i plagą.
Ale tak wiesz, tak naprawdę
No przecież ja to od razu wiedziałem, wyczułem to, tylko że no...
mogłem tak naprawdę od razu zacząć strzelać, bo w sumie <laughs> bym zdążył cię prawdopodobnie.
Nie no, nie, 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 bo właśnie chodzi o to, żeby się pobawić troszeczkę.
No ale to było do wydedukowania, że wszyscy nie żyją.
<laughs> Wydedukowanie.
<laughs> Reszta mogła
Ja w sumie nie słyszałem przez całą
Takie trudne słowo.
nie żyć.
rundę ani tego, Plagi, ani diabła, tak jakoś szybko umarli.
No.
No bo ja plaga we mnie rzucił
Akurat
My się bawiliśmy.
doniczką, bo go poprosiłem.
Plaga załatwił diabeła, co nie?
<laughs> Serio?
Tak.
No, się bawiliśmy.
No mówię, rzuć we mnie doniczką, rzucił i umarłem.
Bo oni się z doniczkami rzucili, a potem tylko Plaga został.
O, widzę Bladiego.
O, Flotaru.
Jeżeli umrę, no to wiadomo.
Kogoś widzę, ktoś tu jest. Dobra, jesteś zdrajcą na 100%. Co tu robisz, diabeł?
Ja?
O, widzę
O,
Skaczę sobie,
Flotar.
Jezusa Admirosa.
ziomek.
Co tu knujesz?
A czemu tak tutaj ze snajperką skaczesz?
no, biegnę sobie. A co to robisz?
Cześć Admiros, czemu za
Ja idę po
Boję się wsadzić, ziomek.
mną chodzisz?
amunicję do shotgunisa.
Ja ci nie ufam, ostatnio ci zaufałem, to próbowałeś mnie zabić, Leszczu.
Nie no, chciałem powiedzieć, bo chcę cię zabić, ale to by było takie, wiesz.
Dobra, ja wiem, że ty jesteś, więc możesz mnie zabić, śmiało.
Czemu chcesz mnie zabić?
Mogę ci zabić? Ale nie jestem.
Jestem
Flotar?
No jeżeli jesteś, to mnie zabij.
traitorem.
Ale nie jestem, lol.
Wiem, spokojnie, obserwuję Admirosa, easy.
A ty jesteś, nie idź
Dobra, jest,
Ja,
pierwszy.
ja obserwuję Flotara.
nie. Byłem ostatnio, teraz nie jestem.
Tak?
No ja ci nie
No.
Każdy każdego obserwuje.
wierzę właśnie. Ja nie jestem.
No, każdy każdego obserwuje, więc
Dobra, diabeł, słuchaj.
No.
luzik pełen.
Przysięgam, nie jestem.
No ja to samo.
Ale powiedz, że przysięgasz.
No przysięgam. Daj mały paluszek.
Że nie jesteś. Powiedz, przysięgam, że nie jestem.
<laughs> Diabeł.
No nie jestem, przysięgam.
No ale to jest, nie, to za długo, za bardzo go męczysz, no nie przemęczaj go aż tak, no daj spokój.
Ej, gdzie jest
No dobra.
Ale nie jesteś, Mati?
amunicja?
Nie
Ale
Dobra, wierzę ci.
ma nigdzie amunicji.
nie krzyżujesz palcy.
Flotar,
Nie, nie.
Dobra.
łobuzku. Myślisz, że ciebie...
No szukam amunicji.
Ja tu cały czas patrzę.
W razie co, jesteśmy drużyną teraz.
Znalazłeś?
Dobrze.
A, myślałem, że da się tu wejść.
Flotar cały
Nie, tam się nie da chyba wejść.
Haha! Żartowałem.
czas
A
<laughs> Właśnie.
patrzy.
poczekajcie.
No wiem, obserwuję spoko.
Aż przez środek? Nie, nie da się, dobra.
Nie rób tak.
Nie, nie da się, próbowałem właśnie.
Nie, jest zablokowane, to jest tylko...
Ej, nie byłem tutaj wcześniej.
No właśnie ja też nie, dlatego tu idę.
O.
Co to się... Ej, patrz, tu się coś
Co
Ty co to
toczy.
tu ten Flotar
kurwa je?
Co to za wielkie...
knuje?
No myślałem, że to
Za
Grill.
jakiś robaczek.
kristal? <laughs>
Co tu się dzieje? Ej.
Nie wiem właśnie.
Perpetuum mobile, ziomek,
Chłopaki.
Ej, czy oni tam się
patrz!
Gdzie jesteście?
gdzieś zabawiają czasem?
No.
Tak, oni się
Mati i ten.
No, perpetuum mobile znaleźliśmy.
zabawiają, a my biegamy za Flotarem.
No.
Flotar, jesteś naszym przewodnikiem, wiesz o tym?
Poczekaj, ci pomogę, pokażę.
Ale to,
Gdzie jest Perpetuum?
Pamiętam.
aha, no to gdzie oni są chwila, gdzie wy
Cześć.
No nie wiem, no ty jesteś naszym przewodnikiem po
jesteście?
Nie wiadomo.
Atlantydzie.
Halo, halo, baza?
Ty, to się nie przestaje kręcić.
Po Antarktydzie?
Jesteśmy w
No, po Antarktydzie.
Jesteśmy w podziemiach.
piwnicy.
W podziemiach, dobra, proszę za mną.
Gdzie są podziemia?
Zaraz wam pokażę podziemie.
Dobra, Flotar na szczęście zna tą mapę jak
Dobra,
To się
własną
pokaż nam
nigdy nie przestanie
kieszeń.
podziemia.
kręcić.
No patrz. Zawsze kręci się w kółko.
A, tu się nie da, sorry.
<laughs> Dobra, to nie ta część podziemi.
<laughs> Zaraz wam pokażę podziemia.
No to się zdarza.
<laughs> Zła droga.
Ej, tu jest jakiś tunel, po prawej.
Jest?
Flotar, zobacz, tu jakiś tunel
Dobra, chodź, idziemy stąd.
Dobrze.
był.
Ale perpetuum.
Ej, tu zobaczcie, to jest jakiś Bóg tutaj sobie
Logo.
Ale nie, nie, nie,
stoi.
Nie, to
dalej w tunel.
To jest ten, Andromeda to jest.
plaga jest, spokojnie.
<laughs> Co?
Ej, patrz, papież.
Legit, nowy Bóg.
Ej, tam ryby pływają za tym. Lol.
Papież coś daje?
Myślisz, że to jest jakaś
Właśnie tak wygląda, jakby to było, bo papież zawsze jakieś dziwne miał
Najprawdziwsze.
Dobra, Flotar, może tutaj jest
tajemnice.
A tu może
jakiś jeszcze.
<laughs>
jakiś traitor room.
Nie, o, jest jakiś konik narysowany.
If you know what I mean.
To była muszelka na górze.
O, dobra,
Muszę.
Dobra.
mamy zejście do podziemi.
Może to jest jakiś traitor room czy coś.
Ej, znaleźliśmy podziemia, no ale
Patrz, tutaj jest jakiś...
Naprawdę? Ej, pokażcie.
beka.
Gdzie
O.
No.
jesteście? Ja też chcę zejść.
Sufit zepsuł ktoś.
O kurde, to jest jakiś ten, tu winnica albo
Chcesz tam?
No ja myślę...
piwnica.
Ale
Boję się, że za chwilę
Nie, nie, nie.
tam jest chyba wejście po prostu zwykłe.
dostanę kulkę w... Jest, jesteśmy.
O, znaleźliśmy tego
Hejo, patrzcie, tutaj jest dziura w dachu.
Hejka.
legendarny złoty orzeł. Czy tam gryf.
Cześć.
Kto chce wpaść na górę?
Orzeł?
To jest orzeł z głową...
To jest gryfer.
Ja mogę, ja mogę, ja mogę.
To jest
O, jestem,
Dawaj Iron Man,
gryfer.
znalazłem
pokaż
A da się tam?
was.
umiejętność. No jaha.
Zaraz zobaczymy.
Wow!
Nie,
Nie da się.
Dobra,
To niezłe
chyba się nie da.
jeszcze raz.
skakanko.
No.
Diabeł, czym ty?
Ała!
A, ty jesteś typkiem.
O, ej, zobaczcie, jak sympatycznie się zrobiło, wszyscy są razem.
Co?
<laughs> A da się tam w
Tak.
Co się stało?
ogóle?
Da się, ho.
Ale jak sympatycznie się zrobiło, wszyscy są razem.
To może teraz ciebie.
No dobra.
Dobra, czekaj, musisz najpierw wskoczyć na mnie.
Donald, I will build the wall.
Smoke grenade.
Dobra, i go!
Co Admiros?
A.
O Jezu, ktoś rzucił smoka.
Ojej, o nie, o nie, o nie, o nie, nie, nie.
Wow.
Ej.
Ja cały czas jestem w tym samym miejscu. Mati.
Ale to nie jest czasem plant?
Mati się... Nie
Tyniu się
Nie.
Mati, co ty
podejrzanie cofnął,
ruszyłeś się w ogóle z
tam robisz?
jakby bombę podstawił.
O ja pierdolę.
Kto?
Ej, przysięgałem na
Co za podejrzane
Ej, dobra,
początku, że nie jestem, więc...
cofanie.
rozejdźmy się we wszystkie strony, bo to jest po prostu bez sensu.
No ja już właśnie
Ja stąd idę.
O, diabeł
idę.
Dobra, bo to już jest za ciasno, za ciasno.
chce, żebyśmy się rozdzielili?
No, oczywiście, że tak.
Uuu.
Diabeuu chce, żebyśmy się rozdzielili, żeby mógł nas wszystkich powybijać.
Ale to jest troszkę takie... A gdzie jest diabeł?
Może tak być.
Tak podejrzane, że to jest kot.
Ej, gdzie jest diabeł?
No, wyszedłem stamtąd.
Ej, gdzie jest Flothar?
Ja uciekłem stamtąd.
Mati nie żyje.
Flothar?
To jak nie żyję, jestem tu.
Mati żyje.
Co to za jakieś fake info?
A, przeczytałem w gazecie.
Flota, o, plaga.
Ej, Plaga jest traitorem.
O, plaga podejrzanie się zachował.
Przecież ja sobie robię tylko, no.
Ja bym go tak profilaktycznie zabił.
Nie.
Musimy zadecydować.
Ale musimy mieć dowody, ej, musimy mieć dowody.
Ja nie chcę tak. Nie ma coś takiego jak
Dowody.
A no dobra, jak nie chcesz, to dobra, to nie, to nie.
profilaktyczne zabijanie.
Tylko gdzie jest Flothar, to mnie
Ale po co dowody?
Ej, patrz.
zastanawia.
No, ja uciekłem.
Panato. O, nie da się wejść.
No ja ci wierzę, ale ja ci zawsze pomagałem.
Ja też stąd uciekam.
I tak wiesz, było przyjaźnie strasznie, a teraz jest mało przyjaźni.
<laughs> Mało przyjaźni.
A kto tam jeszcze został na dole?
Cześć Mattyniu, co to się czai?
Ej, ale patrz, jaką zadymkę tu się zrobiło, to się jeszcze
I patrz, rzucę ci doniczkę na głowę.
Oj!
A! Co ty robisz?
O, to było
Halo.
Uuu.
agresywne troszkę.
Ej, wszyscy jeszcze żyją, nikt...
Agresywne.
Tak troszeczkę agresywnie, rzeczywiście.
Chwila, kto zawsze czeka do ostatniej sekundy z atakiem?
Paweł!
Bladii!
Paweł zawsze czeka.
Paweł!
Bladii?
Nie,
Nie no, Bladii jest
Bladii
Paweł zawsze czeka.
Nie,
zaraz bombę
Paweł zawsze
musimy, ej,
jakąś walnie.
czeka.
musimy zaraz zacząć wyeliminować kogoś.
Ej, bo 30 sekund zostało, dawajcie.
No właśnie.
Nie, no my nie musimy, Jezus, niech
No, to dużo czasu.
Aha.
traitor sobie przecież.
Dobra, to niech traitorzy
Ziomek.
Ja czekam na traitora.
zaczną eliminować. Ja czekam też.
Ja dlatego uciekam, bo nie jestem traitorem.
Ja się usuwam stąd. Z tego miejsca.
Dobra, no to rozdzielmy się po prostu.
Co to za spokojna runda w takim razie?
A tu się okazuje, że nie ma żadnego traitora.
<laughs> Błąd mapy, faktycznie, to może być to.
Błąd mapy.
O, Admiros!
Nie, siada będę bajbany.
Hajs!
Nie!
Admiros hajsem rzucił.
A, zginął.
Dobra.
Dobra. Niechcący strzeliłem, elo.
Gdzie?
Dobra, jest Admiros. Potwierdzone info.
Leży?
Okej, widzę was, chłopaki.
A trafił? Nie trafił.
Nie.
No i chyba
Nie, bo to dziwnie zadziałało.
Rzucił tak w podłogę głupio.
O, jest dogrywka.
Overtime.
Ej, ja bym przyszkalował Flotara trochę.
Jest dogrywka.
Ej, czemu Flothar jest ranny?
No
O,
Ło, Flothar
właśnie.
strzelił!
strzela.
Flothar strzelił!
Bo nie, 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 jest ranny, bo ja go podrzucałem.
O Jezu.
Ale on strzelił do nas.
No, ale
Ale strzelił!
A.
chcę cokolwiek zrobić, bo jest nuda już. Niech traitor zacznie zabijać, naprawdę.
<laughs>
No dobra.
Znaczy Admiros był jednym. O! Jestem traitorem.
Ej, dobra, cześć, zdech?
Wsadziłem Flotara. Ta.
Dobrze, że zdech.
Był innocentem, to nieźle. Ale on pierwszy zaczął strzelać.
Ej, ale jeszcze tylko trójkę zostaliśmy.
No też właśnie.
Mattyniu...
No tak, bo chciałem rozkręcić cokolwiek, wiecie jak to jest.
A, kumam, rozumiem.
Dla mnie to jest plaga.
Patrzcie,
Plaga.
A, to dzięki, Mati.
perpetuum mobile. O.
Wygraliśmy.
Pierdzielę.
Kto był?
GG.
No ja byłem, tylko...
Flothar niewidzialny się zrobił.
<laughs> Ej,
No
Flothar.
Ty jak
kompletnie nie miałem
tak.
umarłeś?
pomysłu, ja już kupiłem fajne rzeczy i ciągle byliśmy w kupie i to po prostu nie dało się rozegrać.
No.
Tak mówię, rozejdźmy się, proszę, rozejdźmy
No. Jeden mołotow i się wszyscy
A ja
się.
rozbiegają.
amunicji nie miałem do shotguna i kurde 8 amunicji, mówię, nie zdążę nikogo zabić.
Nie miałem Mołotowa.
O kurde.
Nie miałem Mołotowa, kupiłem Shut up and take my money, boomerang
Ale miałeś tego dobrego shotguna.
Nie, miałem tego słabego.
kupiłem.
Andrzej, ty strzeliłeś w podłogę, ziomek, w ogóle.
No tak, bo chciałem wybrać tą broń, ale okazało się, że już miałem ją wybraną, wiesz?
To
A, to ci
To jest taki
się zdarza.
zagwozdka.
pistolecik, ja myślałem, że to inaczej wygląda.
Sorki, że tak długo nam to zajęło, ale no.
Dobra, lamusy.
No, zrobicie sobie cięcie tej nudnej rundki.
Nie no, ludzik.
Co?
Pociąć to ja mogę, wiesz co.
Co sobie zrobimy?
<laughs> Cigaret, cigaret.
Co to jest cięcie?
Co? Chcesz oszukać widzów, że niby było ciekawiej? Co?
<laughs> Nie, nie chcę oszukać, po prostu nie chcę, żeby się nudzili przez te 20 minut.
Admiros, nie spodziewałbym się. No nie, takie fake odcinki.
Po prostu miałeś słabą rundę i się wstydzisz tego pokazać, Andrzej.
Kto taki wydaje takie hałasy? Proszę nie hałasować.
Flotar.
Ja nie, ej, mnie nawet nie było przy mikrofonie.
No jak to tylko słychać
No,
<laughs>
dopiero, widzisz?
Nie,
rzeczywiście.
Flotar przy
to...
Ej, Admiros, mam łopatę!
mikrofonie w głowie się nie mieści.
Zobacz, łopatę mam.
Epać leszczy.
Z lamusami się nie
Łopatę mam. Admiros, łopata!
Masz łopatę?
Pieścić.
To
Chodź
pepeś.
Widzisz?
jest fajny
Ty.
Ała!
shotgun?
Bezcześcić.
A nie, dobra.
Nie wiem, chcesz
Wiesz, że ta
Był perpaling.
sprawdzić?
łopata wystaje ci... O, dobra, z pleców?
I czemu diabeł stoi w miejscu?
Tak?
Diabeł
Bo ja
I stoi na środku,
kupujesz coś?
się ładuję jeszcze, ziomek.
tak. XD.
A, ładujesz.
Haha, diabeł.
Widzę to.
Flotar, będziemy kolegami?
Dobra, chodź, chodź Admiros, wyznaczymy sprawiedliwość temu miejscu.
Ej, wiesz, że to jest podejrzane. Moglibyśmy na przykład
A wiesz,
Nie zabijamy
być
że Bloody
Admiros.
traitorami.
Traitorzy mają ten łopaty?
Albo ty jesteś na przykład.
Nie,
Albo ty
Dobra, jest
nieprawda, ludzie z shotguny mają ten.
jesteś na przykład.
Elo.
Zmień na coś
Mam
Elo?
mniej
Disco.
Matiego.
agresywnego, Admiros.
Co?
Ja Flotara, chodź, razem pójdziemy,
Zmień na jakąś mniej agresywną broń.
Co to było?
zaufam ci.
No dobra.
Bo się boję iść z tobą jakąś. O,
No dawaj,
Idę z Matyniem,
tak jest mniej agresywnie, możemy
będzie fajnie.
jak umrę, to on mnie zabił.
iść.
Dobrze.
Ja idę z Flotarem, jak umrę, to on mnie
Ja
Ej, dobra,
zabije.
Ja idę
Dobrze.
idę z Starem, jak umrę,
patrz,
za wami, jak
to mnie
patrz.
któryś umrze, to zabiję
zabił.
Widzisz?
drugiego.
Patrz, widzisz, plaga coś
Dobra.
O, mamy bodyguarda.
knuje. Musimy się przekraść, Admiros, tędy.
Niezłe przekradanie
Chodź za mną.
Tamci jak zwykle mają jestem
środkiem drogi. Ziomki.
Dobra.
W
współświadkiem.
Hej, widzę was.
Pa, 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 pa,
ogóle...
Tutaj nie ma przejścia, a myślałem, że jest.
Jurassic Park.
Patrz, a tu jest grill.
Tu jest.
Pa, pa, pa. Ja będę
Pa.
Ty, możecie...
świnią, a ty kręcisz.
To niezły grill.
Je!
Ej!
Użyj swojego łopatowego radaru.
Flotar!
Flotar.
Słyszałeś, Admiros? To było w tym miejscu.
I słyszałem ostatnie słowo Flotar.
Mattyniu!
To co? Gdzieś Flotar
Zabić
Platyniu!
zabił plagę.
plagę!
Gdzieś...
Platyniu!
No powaliło was, kurde, na ryj!
Platyniu!
Admiros.
Co to?
Flotar!
Flotar!
<laughs>
Czemu mnie zaatakowaliście?
No bo słyszeliśmy strzał, a
<laughs> No bo powiedziałeś, że zabiłeś
Nie wiem,
plaga nie żyje.
Flotara.
randomowo zacząłem krzyczeć Platyniu.
Myśleliśmy, że cię Flotar zabił i nagle się pokazałeś.
Nie no, bo zabiłeś chyba plagę, dlatego.
Nie,
No źle sobie dobrałem kumpli, nie? Byłem ochroniarzem dwóch traitorów.
To miało być perfekcyjne zagranie, że sprzedaję Flotara, wy tu podbiegacie i robimy wam rzeź.
Co?
Ty lamusie.
Tam jesteś lamusem, cichaj tam.
Nie kurwa, skąd, jak?
Tak,
Na
Ale
porobione.
kucaku.
jak ty to zrobiłeś?
No rzuciłem smoka i wyszedłem, no.
No se poszedł stamtąd już dawno.
Tak?
No tak.
Ja byłem pewny, że
Nie widziałeś tego smoka?
Nie oglądałeś Akademii Taktycznej Izaka?
tam był. O nie. Ale lamerstwo.
<laughs>
W TTT?
Chociaż nie, w Garry's Modzie to czekaj, Akademia Taktyczna Bladiego.
A nie wiem, jakiś cudem ten smoke tam był po prostu.
Ej, musimy robić właśnie... Ej, Admiros, kiedy robimy Akademię Taktyczną?
Boże, nie ma takiej
Garry's Mod?
W Garry's Modzie, no dawaj, no.
opcji. Nie robimy, nie, to jest głupi pomysł.
No nie. Czuję.
Dlaczego? To jest śmieszny pomysł.
Nie.
Ja ciekawe, ostatnio Admiros wszystko co powiem mówisz, że jesteś głupie.
Mati, ale ładnie, nie? Wyszła rundka.
No bo to jest nudne.
No, to było w sumie spoko.
Nie chce mi się robić Akademii Taktycznej.
A myślałem, że od razu zaczniesz strzelać do plagi, a ty jakiś miałeś głębszy plan.
Co robisz, Mati?
No.
Ej, właśnie, Mattyniu, czemu kupowałeś rzeczy w Traitor Roomie?
Nie, odpisywałem na telefonie, ale możesz mnie zabić.
Jasne, jasne, jasne.
O,
Czy u ciebie on też
Cześć,
każdy się takie
lewituje?
Admiros.
rzeczy.
Siema. Idziemy dzisiaj kumplami w tej rundzie?
Admiros? Tak, chodź, pójdziemy zobaczyć tego pana.
Diabeł, znaczy Bladii, musisz mi zaufać czasami.
Dobrze.
Ej.
Ja nie
No ale właśnie byłbyś
No.
zawsze jestem mordercą.
podejrzany przez chwilkę.
Zobaczyć tego pana?
Admiros, pa.
Jakiego pana?
A i widzisz tego Olimpa tu, pa. A jakby tam wbić se na górę?
O, w sumie chciałbym.
Ej, pieseł tak
Uuu.
You were you guys?
podskakuje z automatu, czy ty podskakujesz?
Tylko że jedna osoba tam się
Nie, on
Ja
może
podskakuje.
podskakuję.
dostać, wiesz?
A, okej.
<laughs> A co słodko wyglądam pewnie,
No
Mogę cię tam wybić, jak
Ale...
tak właśnie rozkosznie.
chcesz.
A jakby spróbować po tych kolumnach coś podziałać?
Rozkosznie.
Nie da rady?
Po kolumnach?
Tak idę, nie mogę oderwać wzroku.
Wiesz co, nie da rady
Coś
Uśmiecham się do
chyba.
z tej?
siebie.
No bo jestem takim słodkim piesełkiem, który
Jakby wejść gdzieś tu.
<laughs> No jesteś, jesteś.
podskakuje sobie. No, każdy zrobi słodkie piesełki, które podskakują.
No ale nie doskoczysz, nie doskoczysz, niestety.
Czekaj.
Tam widzę, że diabeł próbuje przed tobą podskakiwać, ale on tak
Pa, jestem.
A ja nie.
Nie, to nie jestem za słodki, tak jakby nie patrzeć.
słodki nie jest. Nie, nie jesteś rozkoszny. W ogóle ty skina masz jakiegoś?
Ej, jak tam wskoczyłem?
A, to jest ten
O, chłopaki przyszli, hej!
No musiałem ściągnąć, bo Bladiemu nie, się nie pokazuje.
No, bo nie mam.
No hej!
Patrzcie, skaczemy sobie tu po murach.
O, widzę, że
Parkury robimy.
Le parkour.
jakiś parkour challenge.
Co tam?
Nie doskoczyłem.
No fajnie jest.
Ja też nie mogę tam doskoczyć.
Ja też nie.
Skoczyliśmy. <laughs> Bladii skoczył za pierwszym razem.
Bo Bloody ma du...
No bo on to jest...
Cześć, jestem nowy, cześć, witam was.
O!
Idź
Ej, Harry
O, udało mi się.
nowy.
Potter przyszedł! Harry Potter tu!
Hały!
Hello, hały.
Witam, witam.
Nie mogę skoczyć.
Hello.
Nie lubimy tutaj nowych. Może go zabijemy, co?
<laughs> Ej, Mati ma, ej nie,
Dawajcie go tak zabijemy for fun.
Nie no, coś.
O nie!
czy chwila.
Co się stało?
Pomocy!
Wpadł do dziury!
Nie!
O
Pierdzielisz.
Nie!
nie!
Ojej!
Co robisz?
Jestem!
Czemu się tak patrzysz?
No
Wow, ej,
Admiros!
Stamtąd się nie da wyjść.
jest
patrzę na
Admirosa!
agresywny!
Bladiego.
Jest agresywny!
Prawie zabił!
Chwila.
Patrzcie na niego!
Admiros, wypuść mnie!
Ej, wiecie co się
Wypuśćcie mnie!
Zamalujcie go!
dzieje, jak piesek cierpi?
A?
Trzeba skrócić jego cierpienia.
Nie! Proszę
Mogę
O nie.
tego nie robić.
skrócić?
Dobra, zróbmy to.
No skróćmy jego
Proszę
O nie.
cierpienia.
dać mi jeść!
Bladii,
Ja nie skracam.
Ej,
przykro mi.
Jeść mi daj!
Mati, Mati, hono.
Jeść mi daj, a nie!
Co mu zrobił?
Patrz, postawiłem jednego dudę
Patrz,
Wywalił go.
tutaj, a się...
Jeść mi dajcie!
Pa, i tutaj jeszcze jest.
O nie.
Dajcie mi jedzenie, a
O
To jest
nie!
nie.
induception.
O Jezu, on ma pałę, pałę ma! Plaga ma pałę.
Nie mam!
Jedzenie mi dajcie!
miał pałę!
Dobra.
Nie, what the fuck?
Użył zegarka chyba.
Walnął mnie swoją pałą!
A, bo dostał! Dobra.
Ktoś mnie
Chwila.
Kurde, ale mi się smutno zrobiło.
podrzucił, powiem tak.
Ej, Admiros, nic nie widzę, co tam się dzieje!
<laughs> Poczekaj, bladii, zostawię cię na koniec, wiesz? Bo tutaj jeszcze jest Flothar.
<laughs> Admiros, uwolnij mnie
Dobra, Plaga był
Ale
tutaj!
traitorem.
mam wrażenie, że nie jesteś innocentem, więc póki co siedź sobie tutaj grzecznie.
No.
No, a tak się składa, że jestem innocentem.
<laughs>
Błagam, aj, pomóż mi!
Chwila, a jakbym...
Flothar, wypuść
Co mogę
Diabeł,
mnie!
zrobić z ciałem tego traitora?
diabeł, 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 diabeł.
No widzę, jak lata sobie.
Patrz, tam lata!
Wylądowanie. O
Pierdolony
Uwolnij!
nie!
mistrz.
Dobrze, piesełek, już cię uwalniam. Nie wiem jak.
Nie, nie, nie zabijaj mnie!
Spierdalam stąd.
Nie zabijaj mnie!
Uwolnić cię chcę. Nie jesteś...
Spider-Man.
Nie wiem jak cię uwolnić stamtąd.
Spider-Man, watch out! Here comes the spider.
Musisz mnie
No
O
wyciągnąć!
co? <laughs> Dlaczego?
nie!
Ja pierdolę!
Ja też utknąłem, bladii!
Widziałeś tę plagę?
Ratunku!
Widziałem, wylądowałeś, nikogo nie zabiłeś.
Dlaczego to... Ale dlaczego to nic nie zadało damage'u?
Diabeł i plaga będą.
Za murem byłeś.
Bez sensu.
Bo za murkiem byliśmy.
Ale to nie zadaje jako damage taki wybuchowy?
No nie.
Nie.
No jak to? Za
Broniło ich.
Ja też utknąłem,
Atlantydę pewnie wyleciałeś, dlatego.
To była piękna rakowa runda, bez
kurde.
To, ty spało w sześciu typa wleciałeś?
kitu. No. Mówię, a co się będę, nie?
<laughs>
Jedziemy z tym.
No jednak mój kolega był traitorem, kurczę. Niedobrze.
Który to był twój kolega?
Mój kolega traitor.
Ja nie byłem traitorem przecież.
Ale nie zabiłem cię, a miałem okazję.
No tak, tak, miałeś
No.
No już.
okazję.
Byłem kumplem do końca.
Ale wiesz, rozmawialiśmy, to nie mogłeś tak po prostu
Flothar, co ty robisz tą łopatą?
Idę kopać grób.
zabić.
Ej, bo łopata to jest tylko i...
Flothar!
Tem traitora.
O, słyszałem, jak się strzelają.
Ta, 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 ta. Został chyba na pyrę, Mati.
Mi się wydaje, że bladii Flotara zabił.
Idę po jakąś broń.
Bladii, żyjesz? A, to Flothar Bladiego.
Nie, nie, nie. Możliwe jest, że bladii się nie odzywa. To jest taka szansa.
Powiem wam, że widziałem zbrodnię.
Albo Flothar?
To jaką?
Jaką zbrodnię widziałeś?
No to powiedz, jak jesteś innocentem, to mów.
No właśnie, Flothar zginął.
Chyba nie jest.
Flothar zginął.
Bladii nie żyje. A, to jest truchło Bladiego.
Bladii krzyczał Flothar i ktoś zginął.
To jest truchło Bladiego.
Tak.
Ale weź, to jest, sprawdzisz go i się okaże, że to jest wybuch.
No właśnie, dlatego nie sprawdzam.
No właśnie.
Ciało Bladiego prawie mnie zabiło. Żartuję, nie, bo jakby chyba od razu mnie zabija, nie? Ale zrobił się ten taki zegarkowy. Więc gdzieś go trzeba znaleźć.
A.
A, okej.
Czyli bladii. Jak się nie odzywa, nic fajnego.
To jest bardzo No on się nie odzywa, bo tutaj kombinuje. Cześć, Mati.
Ejo. Widziałeś kogoś, Admirosie?
No właśnie jeszcze nikogo, tam nikogo nie ma w tej części.
Na, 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 na.
Ja się boję tak iść sam.
Trzymajcie się za ręce.
Admiros Jezusku, będziesz trzymał mnie za rękę?
Dobrze, chodź.
Ja dopiero teraz broń
Poprowadzę cię.
O, łopata.
znalazłem, nie?
Okej.
Poprowadzę cię przez ciemność.
A jest Shovelman.
Chodź, synu.
Jest Hiszovel jest.
<laughs>
Baranku Boży, chodź ze mną.
Przy mnie będziesz bezpieczny.
Pokaż
Boję,
Piotrek, nie jesteś
mu miejsce.
że natkniemy się na niego.
traitorem, prawda?
Nie, nie jestem. Ale puściłem cię przodem, bo myślę, że ty jesteś.
Nie kłamiesz?
A czemu tak idziesz za mną podejrzanie?
No bo też ci nie ufam, grzeszniku.
Okej.
Ja nikogo nie znalazłem oprócz ciebie, Piotrek. Ciebie widziałem 3 razy.
No ja też ich nie widziałem jeszcze. Chłopak? O, już nie ma ciała Bladiego, więc to był fake na bank.
<laughs> No to niezły bladii.
A jest drugie ciało.
No bladii, powiedz coś, bo jest smutno na odcinku.
I bladii jest! Jest bladii i jego ciało obok niego. I strzela do mnie. I nie może trafić. I ja też nie mogę trafić.
Ej,
W sumie wyszło dziwnie.
Dobra.
Dawaj, diabeł, po prawej
bladii, powiedz coś.
He.
stronie, po prawej.
Wiem.
O, powiedział coś, dobra. Myślałem, że się popsuło coś.
Gdzie tutaj jest ciało?
Dobra, idę sobie stąd.
Nie. Mattyniu, Mattyniu!
Ja.
Ja pierdzielę, Mati.
Czemu żeś do mnie strzelał, ty debilu?
Jesteś głupi.
Co tu się stało?
Taki rak.
Mati, byłeś traitorem!
bladii tu przebiegł.
Grzeszniku! Do piekła pójdziesz!
bladii jest obity, no musimy...
Dobra.
Jest niewidzialny.
Co tu jest?
Elo.
To miał być Mind Games!
Hejka.
Ale to było żałosne, Mati. <laughs> Wiesz o tym.
Ja nie mogę z tego M16 strzelać, to jest najgorsza broń.
Ty ogólnie zauważyłem, że nie możesz strzelać. To jest to, na to powinniśmy skończyć.
No cóż.
Bo wtedy też miałem M16.
To niezła runda, powiem tak.
Nie no, była całkiem przyjemna, muszę przyznać.
Ja dostałem po 5 sekundach kulkę w plecy i mówię, a no super.
I Flothar, i puf, i poszło, nie?
I wszyscy wiedzieli, że tam jestem, więc musiałem zagrać jakiegoś debila.
Ej, bladii, to była część taktyki, że się nie odzywałeś, czy po prostu nie wiedziałeś, jak to ugryźć?
No specjalnie się nie odzywałem, bo no po to postawiłem te ciało, żeby jednak się nie odzywać, co nie?
No tak, w sumie.
No. A tutaj ten.
Ale i tak każdy wiedział, że to było fejkowe, ziomek.
No nie wiem, czy każdy wiedział, ty kiedyś widziałeś dwa pieseły i dwa sprawdziłeś, więc ja
Ja nie wiedziałem, bo mnie tam nie było, co nie?
O!
tam nie wiem, co jest takie fejkowe, a co nie.
No w sumie prawda. Prawda, prawda,
Co nie.
Mati.
prawda.
Bladii, nie zabijaj mnie na początku rundy.
No.
No nie zabijaj mnie na początku rundy, bladii strzela do mnie, strzela...
Co? Admiros!
Mam 6 HP!
Jak jakiś tadzik na górę. Admiros!
<laughs>
No.
Bladii był traitorem!
Wracaj!
Bladii.
Żałosne, Żałosne
Co to?
A może to zabił go admiros?
to było.
No nie...
No zabił go, przecież się kłócili.
Ej! Mati...
Sprawdźcie go. Nie, ja nie jestem, nie jestem.
Wow! Co jest?
Ej, Mati zabił Admirosa, Mati zabił Admirosa.
Zostaw go!
Na
Co?
No, zabiłem go, przyznam.
stówkę.
Nie jestem debilu!
Przecież... No to po co go zabiłeś?
No, co to się stało, przepraszam?
Bo może on zabił Bladiego.
Jak? Czemu traitor mi...
Piotrek! Piotrek!
Co się dzieje?
Skoro jeden traitor podobno nie żyje.
Ja pierdolę.
Ale jest Flothar jeszcze trzeci i on zabił Matiego przed chwilą.
No to jest...
No kurde, to zabił Admirosa!
Co? Ale... Dobra, to go for him.
Dawaj, lejemy Flotara już.
Ja
O wy
Dobra, go.
nie wiem, czy Bladii...
szmatulce!
Nie wiem, czy bladii był traitorem, nie mam pewności.
Tak, był, bo sprawdziłem też jego ciało.
Fuck.
A to nie
Widziałeś?
Myślę.
powiedziałeś mi, sprawdziłeś dopiero po tym, jak mnie zabiłeś,
Nie
No, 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 no,
pajac.
sprawdziłem tak naprawdę.
no. O, jakaś fajna brońka.
To sprawdź to ciało.
Jest, strzela do mnie od razu.
Plaga jest!
Nawet go nie zauważyłem, on do mnie zaczął strzelać.
No kurde, plaga jest diabeł! Nie będę w ciebie strzelał, plaga!
Dobra, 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 dobra.
Jezu! Przysie... Kurwo ty!
Ej, czyli diabeł jest.
Nie!
No jak to nie, jak to, jak zostałeś ostatni?
No przecież Flothar żyje, zegarka użył.
Ta.
To niezły zegarmistrz.
To nie strzelaj, jak żyje, zobaczymy, 15 sekund.
Dobra, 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 dobra.
A, widzę, już masz broń inną, traitorską jakąś.
No co? No nie strzelam, ziomek!
Kto był?
No ja!
No, wszystko
Diabeł i Bloody.
Ja nie mogę, to po prostu było
jasne.
Co to za runda
śmieszne.
Ale to była dobra runda.
była?
Ale co się stało w ogóle?
Plaga
To był finał chyba, nie? A tak poza tym to ja zabiłem Admirosa, nie Mati, także
To jest finał, po prostu
No bo ja
ten.
<laughs>
nieudolnie strzelam do shotguna, z shotgunem do Admirosa, nie mogę go zabić i zabił mnie.
Dobra.
Nieudolnie, a potem <laughs> Mattyniu zabił Admirosa, Flothar zabił Mattyniu, wszyscy się...
I nikt mi nie uwierzył, mimo iż sprawdziłem,
się posypało.
Co nie?
prześwietliło się, że Bladii był traitorem.
No.
To była część planu. <laughs>
Tak.
Ja mówię, Flothar, nie jestem.
Niezły plan.
To co, kończymy, czy jeszcze ostatnia?
Kończymy.
Tak, elo,
Dobra,
Kończymy.
elo.
dobra, dobra.
To Eloszka.
Trzymajcie się, hej.
Elo.
Elo.